Uwaga, rozprężalnia. Prosimy zawodnika z numer jeden z listy startowej, pana Ryszarda Gila, o zbliżenie się już do placu startu. Obsługa toru, prosimy o otwieranie szranek. I proszę Państwa, przed nami zaprzęg numer szesnaście, pierwszy zaprzęg z listy startowej, powożący Ryszard Gil. Konie i bryczka jest własności pana Sławomira Jakubiaka, znanego producenta powozów, firma Kuczyn Slamek Krobia. Drugim sponsorem tego zawodnika jest producent paszy firma Carmex. Luzakiem zawodnika jest Krzysztof Gil, jego syn. Ryszard Gil znany jest w Bydgoszczy od samego początku, od pierwszych zawodów w Bydgoszczy startował. Praktycznie prawie co roku tutaj przyjeżdża. W tym roku przywiózł dwie pary swoich nowych koni. Właśnie przygotowują się Paweł Kucharski i Magdalena Janiszewska.
I kończy przejazd Ryszard Gil. Prosimy o brawa. Pierwszy zawodnik, który dojechał do... Zawodnicy pokonują tor szerszy o czterdzieści centymetrów. W tej chwili obsługa toru musi przez zwężyć tor, ponieważ następne bryczki będą bryczkami jednokonnymi, które robi to bardzo sprawnie. Tego roku, w tym roku gospodarzem toru, dowódcą całej obsługi toru jest pan Krzysztof Dębowski z Pępowa, zresztą podobnie jak w roku ubiegłym.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie Kowalski.
Co? piętnaście razy pensja. Tyle dostaniesz tylko w P Z W B K.
Uwaga, jedzie policja. Uwaga, o.
Kredyt gotówkowy piętnaście pensji dostaniesz szybko i na jasnych zasadach. A wybierając dodatkowe ubezpieczenie, uzyskasz pewność, że zawsze go spłacisz. Zadzwoń po kredyt zero osiemset jeden sześć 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 cztery cztery cztery. Bank za...
Do tej pory tylko jeden zawodnik przejechał w konkursie, a następni ciągle ćwiczą. O, widać ich w tle. O, fajnie.
I proszę Państwa, następni zawodnicy, którzy będą startować, będą pokonywali konkurs zręczności powożenia dwufazowy, czyli od razu o zwycięstwie, czyli jest druga faza, jest to konkurs z natychmiastową rozgrywką. A przed nami Paweł Kucharski, Stowarzyszenie Agroawes Gajewniki, w zaprzęgu Huculska Klacz Lewada, Popiato Isna, a jego luzaczką jest Magdalena Ławrywieniec. Przejazd bardzo ładny. Czas czterdzieści siedem trzydzieści sześć.
Zapraszamy Macieja Poręckiego, a po przerwie przygotowuje się Jan Kocięba. Proszę Państwa, przed nami kolejny młody zawodnik, trzynastoletni Maciej Poręcki. A sponsorem zawodnika oprócz firmy Powoźniczej Mlikowski jest jeszcze firma Foran. Panie Krzysztofie, proszę zobaczyć, czy z celownikami tam ktoś leży z bryczki pana Maćka Poręckiego. Coś odpadło tam, nie wiem, w pobliżu celownika. A skończył przejazd. Proszę Państwa, teraz obsługa toru rozsunie tor troszeczkę szerzej, bo za chwilę wjadą bryczki parokrotne. Komunikacja miejska Forward Bydgoszcz, Obrębny Zdrowej Powodu Krobia, Leśny Park Kultury i Wypoczynku, producent piwa Kujawiak, Grupa Żyw. Obsługę komputerową imprezy prowadzi firma Forum Media Jakuba Michalska. Z powodów losowych zawodnik ten musiał wczoraj zrezygnować z dalszego startu w zawodach. Niestety w poniedziałek zrezygnowała z tego zawodnika z dalszych startów. Miał jeszcze start z drugim koniem, ale zdecydował się zrezygnować. Niestety dotknęła go tragedia.